W razie konieczności zmiany metody płatności za subskrypcję Booksy, możesz samodzielnie wprowadzić zmiany wprost ze swojego konta. W tym celu przejdź do ustawień biznesu, wybierz Subskrypcja i rozliczenia, a następnie metoda płatności. Kliknij opcję Dodaj metodę płatności. Uzupełnij wszystkie pola, wpisując kolejno imię i nazwisko właściciela karty, numer, datę ważności, kod zabezpieczający, kraj wydania, adres, miejscowość oraz kod pocztowy. Gdy wszystko jest gotowe, zapisz zmiany. Twój bank może poprosić Cię o tak zwaną weryfikację trzy D S, czyli autoryzację w aplikacji banku lub jednorazowym kodem S M S. W zależności od sytuacji, nowa karta zostanie użyta dopiero do zrealizowania kolejnej płatności zgodnie z końcem obecnego cyklu rozliczeniowego lub od razu do ponownego przetworzenia odrzuconej wcześniej płatności, na przykład gdy poprzednia karta straciła ważność lub została zastrzeżona.